Yes, I'm sure to be a claim of nonsense, waiting for the sun to come down. I'm afraid of thinking I'm the closest friend of solitude and suicide. I'm the clown.
Cześć wszystkim, z tej strony znowu vangee, a to jest kolejny odcinek World of Tanks. Dzisiaj chciałem wam przedstawić dwie rzeczy. Po pierwsze, chciałem wam pokazać, jakie wyposażenie wożę na swoim czołgu elc amx, a po drugie chciałem wam zaprezentować paczkę z modami, dzięki której wasza gra będzie mogła wyglądać tak jak moja, czyli będziecie mieli inny celownik, możliwość oddalenia od kamery od czołgu o wiele bardziej niż to jest wbudowane w grę i też XVM, czyli ten mod, który zlicza obrażenia, które zadaliście podczas gry. Oczywiście to nie są haki, to są po prostu mody, one są dostępne bez najmniejszego problemu, nie zostaniecie zbanowani za to, że posiadacie właśnie te mody, które mam dla was w paczce. Jeżeli chcecie je zainstalować, to cała instrukcja, jak to zrobić, znajduje się w opisie do tego filmu. No a teraz do rzeczy. Chciałem wam pokazać wyposażenie mojego czołgu elc amx. No to tak, po pierwsze, wożę ze sobą działo 90 mm. No po prostu według mnie nie warto jest wozić nic lżejszego na pokładzie tego czołgu, ponieważ nie ma on obrotowej wieży. Jak już się obrócimy, żeby oddać strzał, to chcemy oddać ten strzał tak, żeby zabolał, a nie pestka, która się odbije od pancerza, nic nie zrobi i potem znowu to samo, krążymy, krążymy i czekamy, aż będziemy mogli się odwrócić w stronę wroga. Po prostu wygarniamy raz, a dobrze. Po drugie, no to wieży za bardzo nie ma do wyboru. Silnik oczywiście najlepszy, gąsienica najlepsza, radio najlepsze. Chociaż radio i tak jest średnie. No zasięg 360 metrów, jak widzicie, to jest nic. A z modułów dodatkowych zainstalowałem tutaj po pierwsze oczywiście dosuw, bo bez dosuwu to nie ma zabawy. No, przeładowanie jest tak długie na tym czołgu, że naprawdę można odczuć to, że kupiło się ten moduł i naprawdę tego nie żałuję. Po drugie mam zainstalowany ulepszony system naprowadzania, bo drugą z wad tego działa jest to, że strasznie długo się celuje. No a trzecim modułem jest ulepszona wentylacja. Kosztuje 25 tysięcy, a podnosi o 5% wszystkie umiejętności załogi, czyli między innymi też poprawia nam jeszcze bardziej naprowadzanie, jeszcze bardziej przeładowanie. Też jeździmy trochę szybciej, skręcamy trochę szybciej, no i ogólnie jest fajnie.
No i oczywiście amunicja, jaką używam, to tylko i wyłącznie przeciwpancerna, pełnopłaszczowa, bo te high explosive jakoś nie spodobają mi się. No, próbowałem z tym grać, ale za bardzo mi nie poszło. Znaczy nie to, że raz zagrałem, nie poszło mi, a nie, to beznadziejne, nie gram. Spróbowałem kilka razy i doszedłem do wniosku, że przeciwpancerna pełnopłaszczowa jest najlepsza do tego czołgu. No i oczywiście mam pełny zestaw tych mniejszych modułów za 3000, czyli mały zestaw naprawczy, gaśnicę i apteczkę. O ile gaśnica i apteczka tak naprawdę prawie nigdy mi się nie przydają, o tyle mały zestaw naprawczy potrafi być naprawdę pomocny. No bo jednak jak pojedziemy gdzieś do przodu na zwiat i zostajemy trafieni w gąsienicę i ona zostaje zniszczona, no to potrzebujemy czegoś, co po prostu postawi nas z powrotem na gąsienicę i dzięki czemu będziemy mogli żyć. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o wyposażenie elc amx-a. Przejdźmy już może do bitwy, żeby nie przedłużać. Jeżeli chodzi o załogę, a właściwie o umiejętności mojej załogi. Szczerze mówiąc, to nie jestem pewien, jakie są najlepsze perki dla nich, aczkolwiek ja na razie dla mojego dowódcy wybrałem naprawę, bo to w sumie zawsze może się przydać, a dla mojego kierowcy wybrałem umiejętność o nazwie jazda terenowa. Chyba jazda terenowa, tak, chyba tak to się nazywało. W każdym razie ta umiejętność, dzięki której można płynnie jeździć po terenie trudnym. No i tak jak mówię, nie wiem, czy to jest rozwiązanie optymalne, najlepsze, no ale to jest rozwiązanie moje, u mnie się sprawdza i no, mogę polecić. Teraz może jeszcze powiem kilka słów o tych wszystkich modach, które mam dla Was spakowane i które możecie pobrać. Link oczywiście w opisie, tak jak mówiłem wcześniej. Po pierwsze, tak jak widzicie, możecie oddalić kamerę o wiele dalej. Jest to czasami dość przydatne, na przykład jeżeli chcecie oznaczyć jakiś czołg, czyli najechać na niego kursorem i tam wcisnąć odpowiedni klawisz, u mnie spacja, oznaczyć go, żeby inni zaczęli w niego strzelać. Albo jeżeli chcecie po prostu zobaczyć, jak tam są ustawieni za rogiem, gdzie trzymają lufę, to jest dość przydatne. Drugą fajną rzeczą jest celownik. No i jak widzicie, pokazuje on czas przeładowania oraz to, ile macie jeszcze życia. No, jest dość ładny, przejrzysty, mi się podoba. Trzecią rzeczą, którą dodają te mody, to jest ten wspomniany już XVM i on jest widoczny w tej chwili ledwo. On jest tak do góry i po prawo na skoś, bo od środka celownika, od środka ekranu i on pokazuje, ile obrażeń zadałem do tej pory. No jak widzicie, na razie nikogo nie trafiłem i nie zadałem ani jednego punkcika obrażeń, dlatego jest mało widoczny. Aczkolwiek w późniejszej części gry zobaczycie, widać go o wiele lepiej. No taki mała pierdołka, mały bajer, a cieszy.
No i o modach to by było w sumie na tyle. Teraz jeszcze wam wytłumaczę, dlaczego jeżdżę z takim, a nie innym sprzętem. Działo, no to tak jak wam wspomniałem, wolę uderzyć raz a mocno, a potem się chować, bo przez to, że nie mam obrotowej wieży, wycelowanie w przeciwnika jest zawsze nie lada wyzwaniem i trzeba się namanewrować, żeby dobrze wycelować. Więc jak już się w końcu wyceluje, to lepiej strzelić raz a porządnie. Też fajną cechą BMX-a jest to, że jest to czołg bardzo uniwersalny. No wiadomo, ma bardzo mały pancerz i łatwo go spenetrować, no ale jakby się uprzeć, można nim grać tak jak grają czołgi ciężkie, czyli w kontakcie bezpośrednim. Można nim grać jako snajper, bo ma bardzo celne to działo. Można nim grać jako scout. No i po prostu cokolwiek by się nie działo, można się odnaleźć na mapie bitewnej. No i dlatego właśnie wybrałem takie, a nie inne moduły. Mógłbym tam się bawić w zwiększenie na przykład zasięgu widoczności przy nieruchomym albo przy ruchomym czołgu. No ale po prostu mi się to nie podobało, ponieważ to by mnie kierowało tylko i wyłącznie na skautowanie. A jednak ten dosuw i szybsze celowanie i ulepszona wentylacja, to wszystko mi daje takie, że tak powiem, rozwój ogólny i dzięki temu, cokolwiek by się nie działo, zawsze mogę się odnaleźć. Tak jak widzicie na początku, tutaj stałem bardzo, bardzo z tyłu. Znaczy na początku to pojechałem, żeby wykryć, czy ktoś nie jedzie, potem stałem z tyłu. Teraz podjechałem trochę do przodu i tu widzicie też zaczyna działać ten XVM. No ale tak jak mówiłem, tutaj podjechałem do przodu, mogę walczyć na średnim dystansie, krótkim, mogę pojechać na zwiat, co też zaraz zrobię i co zobaczycie. No po prostu cokolwiek by się nie działo, jestem przygotowany i to za to właśnie bardzo lubię ten czołg. Poza tym jest mały i szybki, on tak naprawdę jest zwiadowcą, ale według tej gry nie jest zwiadowcą, dzięki czemu zawsze mnie wrzuca do jakichś takich, że tak powiem, ogarniętych przeciwników. Nie jest tak, że gram z poziomami 9 i 10, tylko zawsze mniej więcej jestem albo w środku stawki, czasami nawet na początku, jak mi się trochę poszczęści. Ale też ważne jest, żeby wiedzieć, gdzie chce się pojechać na każdej mapie. Zawsze jeździć w takie miejsca, gdzie no jeżeli skautujemy, to tam wiadomo, chwilę odczekać, żeby się trochę rozproszyły te czołgi, nie były zbite w jedną kupę, a potem jechać w swoją stronę, tak? Ale jeżeli chcemy być snajperem albo właśnie atakować na średnim dystansie, to zawsze dobrze jest znaleźć sobie takie miejsce, żebyśmy byli jak najbardziej osłonięci. No i po prostu zastanawiać się, jeżeli czołgi są wszędzie naokoło, to wycofać się trochę, bo nie mamy szans, jeżeli jest kilku kontra nas samych.
No i jeżeli nauczymy się operować AMX-em, to on się odpłaci. On naprawdę jest wspaniałą maszyną i najlepszą, jeżeli potrzebujemy czołgu do zarabiania, to też szczerze go polecam, bo nawet jeżeli mi bardzo nie pójdzie, nie zrobię prawie nic i przegram, to i tak wyjdę trochę na plus, co wiadomo, jest zawsze mile widziane. No i też jak mieliście przed chwilą okazję zauważyć, to działo jest naprawdę przyjemne. No zjadłem na hapsa, że tak powiem, wrogą artylerię. No nie powiem, przyjemne. Też jeden z moich sojuszników właśnie do mnie napisał, żebym pojechał po wrogą artylerię i kliknął na mapie, pokazał mi jej pozycję. Stwierdziłem, że w sumie to dobry pomysł i przydam się na coś w mojej drużynie i tam też pojechałem. I w tym momencie można zaobserwować kilka kolejnych zalet tego czołgu. No po pierwsze, rozwija dużą prędkość po prostej drodze około 70 km na godzinę, co nie jest mało. Więc nawet jeżeli pojedziemy w złe miejsce, gdzie nic się nie dzieje, a zupełnie z drugiej strony mapy potrzebna jest nasza pomoc, to możemy w kilka chwil dołączyć do naszej drużyny, która potrzebuje naszego wsparcia. No i małe rozmiary. Przez te jego małe rozmiary bardzo trudno go trafić, co też nie powiem, jest bardzo fajne, szczególnie jeżeli przed kimś uciekamy, przed na przykład jakimś KW, tygrysem czy innym wielkim potworem, który może zjeść nas na jeden strzał. Też swoją drogą nie wiem, czy ja przez przypadek coś zmieniłem w ustawieniach, czy to zostało wprowadzone jakoś w ostatnim patchu, ale no zapewne wiecie, jeżeli gracie niszczycielem albo działem samobieżnym, albo jakimkolwiek innym czołgiem, który nie posiada wieżyczki, tak jak ten, no to znaczy ten niby posiada, no ale taka to wieżyczka jakby jej wcale nie było. Ale jeżeli gracie czołgiem właśnie bez wieży i na przykład ruszycie kursorem myszki w lewo, to ten czołg zwykle się obraca w tamtą stronę. A BMX od jakiegoś czasu właśnie przestał tak robić. I w sumie muszę powiedzieć, że jest to bardzo wygodne. Znaczy na początku to było upierdliwe, bo musiałem się przyzwyczaić, a jak się przyzwyczaiłem, to jest to naprawdę bardzo fajny dodatek. Nie wiem, czy to zauważyliście, czy to ja coś zepsułem, czy tak powinno być. Więc jeżeli się zastanawiacie nadal, czy ten czołg jest fajny, czy wam się spodoba, to moja odpowiedź: na początku może być ciężko, ale jak się nauczycie nim jeździć, to naprawdę gra nim będzie wam sprawiała dużo frajdy. Tak przynajmniej było w moim przypadku. No mówię, jeżeli się nad nim zastanawiacie, to szczerze gorąco polecam. A jeśli chodzi o wynik bitwy, to tak jak się zapewne domyślacie, za chwilę wygramy przez przejęcie bazy. Nikomu się nie chciało jechać dobijać tych niedobitków. Po prostu nikt nie chciał ryzykować życia, lepiej po prostu przejąć bazę i tyle. No i jeżeli chodzi o mój pseudoporadnik, to w sumie by było już na tyle. Już nie ruszałem się z tego miejsca za bardzo, bo nie chciałem oberwać, bo w tej chwili tak naprawdę jeżeli dostanę jeszcze raz, to już najprawdopodobniej zginę, chyba że jakimś cudem zrykoszetuję.
Dajcie znać, jeżeli wam się podobało. Jeżeli tak, to kliknijcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli nie, napiszcie w komentarzach, co zrobiłem nie tak, żebym wiedział na przyszłość, jak mam się poprawić. No i życzę wam wszystkim miłego dnia i do usłyszenia. Czołgiem!